Cześć, dzień dobry!
Dzień dobry, witamy dzisiaj wszystkich na kolejnym spotkaniu z cyklu Biblioteka Inspiruje.
Nie?
Na dzisiejszych zajęciach pokażemy Wam, jak wykonać taki właśnie oto kwiatuszek.
Taki właśnie kwiatuszek.
Tak, kwiatuszek z okazji zbliżającego się święta trzeciomajowego. Będzie nam potrzebny papier, połowa kartki A4, biały i czerwony, z którego wykonujemy harmoniki. Harmonika biała i harmonika czerwona. Harmoniki składamy na pół i łączymy za pomocą kleju. Ja mam taki klej introligatorski, Licol. Harmoniki łączymy ze sobą. Później sklejamy do siebie białe i czerwone pozostałe nam niesklejone elementy. O, nie odklejaj.
Odkleja.
Ty nie odklejaj, bo ty masz gotowego kwiatuszka już. O.
Ja.
Do dekoracji możemy użyć
Ujdę.
takiego kółeczka, żeby go po prostu wykończyć.
Mo.
Natanek już ma gotowe. Natanku, pokaż. I przymocować do takiej rureczki. Ja akurat ją wykonałam też z papieru, który po prostu zwinęłam. No, mój się jeszcze nie trzyma, bo klej musi troszkę podeschnąć. Tak będzie wyglądał gotowy kwiatuszek. Możemy później, jak będziemy mieli ochotę, przyczepić do niego jeszcze... Natan, gdzie masz listeczka? Natan? No zrzuciłeś, no to poszukaj.
Zrzuciłem chyba. Mam go.
No to pokaż wszystkim. Na końcu do dekoracji możemy jeszcze przymocować zielone listeczki, żeby było ładniej. Tak jest.
Ja właśnie chciałem przykleić, kiedy pokazaliśmy.
No, tak będzie wyglądał nasz kwiatuszek. Za chwilkę wyschnie nam patyczek na drugim. I to wszystko. Dziękujemy Wam ślicznie za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.
Pożegnaj się.